Witam serdecznie po bardzo długiej przerwie. Ja jestem z powrotem, nie zaginąłem, odpukać, trzymam się dobrze. Chciałem zrobić taki mały spoiler, abyście mogli zobaczyć, co w najbliższym czasie pojawi się u mnie na kanale. I będzie parę ciekawostek, na przykład pierwsza taka ciekawostka. Mamy Parkside'a i taką oto dziwną baterię. Wszystko działa, wszystko śmiga. Z drugiej strony mamy baterię Parkside'a i mamy takie ciekawe urządzenie. Podpinamy. Ciach. I nam śmiga. Niebawem pojawi się to urządzenie na kanale. Na kanale również niedługo powinna pojawić się prezentacja i test frezarki górnowrzecionowej z Parkside'a. Pojawi się troszeczkę ogrodówki, na przykład taki sekatorek z Verto. Pojawią się również rzeczy z Dedry, na przykład takie nożyce. Trochę ich poużywałem, trochę się nimi pobawiłem, także będzie co nagrywać. Także zapraszam Was do oglądania przyszłych filmików, które, myślę, ukażą się już niedługo na kanale. Dzięki i do zobaczenia.